U Mercedesa S oznacza najwyższą klasę. Czy u Forda jest podobnie? Sprawdzimy to w dzisiejszym odcinku. Przed nami stoi model S-Max, czyli powinno być specjalnie na maksa. I już na samym początku odcinka pora na najważniejszą informację. Otóż Ford zdecydował się na zakończenie produkcji S-Maxa w tym roku, a był to model dostępny w dwóch generacjach od dwa tysiące szóstego. S-Max podzielił los Forda Galaxy, który był z nami przez dwadzieścia siedem lat, oraz, nie wiem czy wiecie, Fiesty. Fiesty już nowej nie kupicie, no chyba że jakaś stoi w salonie, ale nowej nie skonfigurujecie, a był to model, który sprzedano łącznie w ponad dwudziestu milionach egzemplarzy, który można było kupić przez aż czterdzieści siedem lat. Spieszmy się więc kochać Fordy, tak szybko odchodzą. Tutaj mamy do czynienia z pierwszą generacją S-Maxa, która była sprzedawana do dwa tysiące piętnastego roku. Prezentowany egzemplarz wyprodukowano w dwa tysiące czternastym, a więc jest to odmiana poliftowa. No i ona w końcu wygląda naprawdę ładnie. No spójrzcie chociażby na tylne światła. Jak widać po kształcie jest to taki typowy mamuśkowóz, auto rodzinne, wakacyjne, ale oficjalnie nazywamy je M P V, czyli samochód wielozadaniowy, ewentualnie S A F, nie mylić z S U V, czyli auto do aktywności sportowych. Czy zmieści się tutaj deska surfingowa, ewentualnie jakieś kije do golfa? Tego w dzisiejszym odcinku nie sprawdzę, gdyż tych urządzeń nie posiadam, ale do bagażnika i tak zajrzymy. Jednak najpierw sprawdźmy tę stronę. Co do silników, gama była naprawdę szeroka, rozpoczynała się od stu jeden koni, kończyła na dwustu dwudziestu. Co do jednostek wysokoprężnych było jeden osiem, dwa zero oraz dwa dwa. Tutaj mamy dwulitrowe sto czterdzieści koni, które generuje trzysta dwadzieścia niutonometrów momentu obrotowego. Co do skrzyń biegów, do S-Maxów trafiały manualne piątki i szóstki oraz sześciobiegowe automaty. Tutaj, jak widzicie, mamy to bardziej komfortowe rozwiązanie nazywane Power Shift. S-Max z tym zestawem poleci sto dziewięćdziesiąt trzy kilometry na godzinę, a przyspieszenie do setki podam Wam za chwilę. Ile by ono nie wynosiło, przypomnę tylko, że kupując jakiekolwiek używane auto, warto sprawdzić jego przeszłość, aby nie wdepnąć w minę. A z kodem rabatowym JARPEN dostaniecie jeszcze dziesięć procent zniżki na zakup raportu. Oczywiście drobne uszkodzenia to inna bajka niż szkoda całkowita i na przykład ten S-Max ma na swoim koncie kilka niewielkich zdarzeń. Dwa w Niemczech na raptem dziewięćset oraz tysiąc trzysta złotych i jedno w Polsce na tysiąc osiemset. Przy pięcioletnim aucie mogło to być na przykład pęknięte lusterko. Wróćmy już może do wnętrza głównego bohatera i przejdźmy do zużycia oraz wyposażenia. W Europie kontynentalnej S-Max był oferowany w opcji Trend, Business, Titanium, Titanium S oraz Titanium X. Tutaj mamy ten środkowy wariant Titanium. Wszystkie szyby regulujemy elektrycznie, podobnie wygląda sprawa z lusterkami. Jest tempomat oraz ogranicznik prędkości, jest asystent od opuszczania pasa ruchu, Następnie klimatyzacja, złącze dwanaście wolt i to nie jedno. Kolejne mamy pod podłokietnikiem pomiędzy fotelami, tuż obok portu U S B. Następnie miejsce na dwa kubki oraz podgrzewane fotele. I co do foteli właśnie, zarówno na boczku siedziska, jak i boczku oparcia zużycia zbytnio nie widać. Ciekawe, czy zgadniecie, jaki przebieg ma ten egzemplarz. A wracając do wyposażenia, mamy tutaj jeszcze zestaw audio z górnej półki, a wisienką na torcie jest panoramiczne okno dachowe. A teraz może dokonajmy testu schowka. Aby go otworzyć, ciągniemy za klamrę. I powiem wam, że to jest jeden z najlepiej otwierających się schowków. Patrzcie na to. Szybciutko, subtelnie, bez żadnego trzaskania, z amortyzacją i co najważniejsze, ta klapeczka jest bardzo leciutka. Z tym, że ta klamra jest taka troszeczkę toporna. Ona delikatnie psuje ogólne wrażenie, ale cała reszta top. To, co jednak jest, myślę, że dla wielu z Was ważniejsze, to informacje, które znajdują się w tym oto folderze. Mamy tutaj między innymi książkę serwisową. Przypominam, że fura jest z dwa tysiące czternastego i już w pierwszym roku eksploatacji nakręcono czterdzieści pięć tysięcy kilometrów. Następnie dwa tysiące piętnasty sześćdziesiąt pięć i osiemdziesiąt osiem tysięcy, dwa tysiące szesnasty sto szesnaście, sto trzydzieści osiem i sto sześćdziesiąt, dwa tysiące siedemnasty sto osiemdziesiąt cztery i dwieście trzy. W tym momencie na liczniku wyświetla się trzysta czternaście tysięcy kilometrów i uwaga, ten wyświetlacz wcale nie jest popsuty, to jest po prostu efekt filtra polaryzacyjnego, który mam na obiektywie. Po sprawdzeniu numeru V I N trafiłem na dziesięć wpisów i wygląda na to, że wszystko się zgadza, nic tu nie było kręcone. A teraz przejdźmy może do tylnej części kabiny pasażerskiej i sprawdźmy, ile jest miejsca w drugim rzędzie. Jak możecie zauważyć, mamy tutaj trzy osobne fotele, które regulujemy przód, tył za pomocą dźwigni. A jak się tutaj siedzi? Bardzo wysoko, ale dobrze. Jeśli chodzi o ilość miejsca, jest naprawdę przestronnie, a w zakresie bezpieczeństwa mamy boczne poduszki powietrzne. Być może niektórzy z Was już to zauważyli, ale w kontekście wyposażenia dodatkowego mamy tutaj również hak holowniczy, który niekoniecznie musi służyć do ciągania jachtów. Przejdźmy teraz może do bagażnika i oceniając jego pojemność, można by było teoretyzować, czy wejdzie tutaj europaleta. A po złożeniu oparć tylnych foteli może nawet i dwie. Szkoda, że w tym momencie podłoga nie jest płaska, gdyż w innym wypadku można by było wykorzystywać S-Maxa jako auto kempingowe. No ale od czego są przecież namioty? Przechodząc pod podłogę, co my tu mamy? O, dodatkowy schowek. Zamykamy klapę i ruszamy na przejażdżkę. Zanim przejdziemy do wrażeń z jazdy, pora na bardzo ważną rzecz. Moto Kocioł. Niedawno mówiłem Wam, że zostałem redaktorem naczelnym nowego czasopisma motoryzacyjnego, do którego treści tworzą czytelnicy. Tak więc jeżeli ktoś z Was ma coś ciekawego do powiedzenia, nadal zbieramy materiały do pierwszego numeru. A jeśli chodzi o S-Maxa, rozpocznijmy od testu zawieszenia, wjeżdżając na przejazd.
Komfortowo. Silnik jest rozgrzany, dojeżdżamy do końca terenu zabudowanego i ruszamy od zera. siedemdziesiąt, dziewięćdziesiąt. Super Sprinter to to nie jest, ale ktoś, kto decyduje się na S-Maxa, raczej w głowie ma inne priorytety. Wspomniałem, że mamy tutaj sto czterdzieści koni, samochód waży tysiąc sześćset osiemdziesiąt osiem kilogramów, a więc nie jest to jakiś słoń. I myślałem, że z tymi parametrami będzie miał lepszy wynik do setki, gdyż oficjalnie jest to dziesięć przecinek dziewięć. Troszeczkę trwa to faktycznie, ale tak jak mówię, dla osoby chcącej kupić S-Maxa raczej ważniejsze jest to, że mamy z tyłu trzy osobne fotele z izofixami, że siedzi się wygodnie, wysoko, widoczność jest bardzo dobra, mamy dieselka pod maską w kwestii niskiego spalania. Właśnie, oficjalnie komputer pokładowy podaje mi wynik osiem cztery, także myślę, że to są priorytety, a dziesięć dziewięć świetnym wynikiem nie jest, ale no, nie ma się co oszukiwać, mało kto przyspiesza samochodami cisnąc gaz w podłogę. Tak więc w tym przypadku, mając gorszy wynik niż inne auta, ale wciskając ten gaz mocniej, nadal możemy uzyskać odpowiednie przyspieszenia, bo to też nie jest tak, że ten samochód to jakiś zamulator. Do ruchu da się dołączyć bezproblemowo. Jedynie co mi nie do końca odpowiada, to bujanie, zmiana kierunków. Czuć, że to jest po prostu mały domek na kołach. Nie jest sharp. Troszeczkę się do tego trzeba przyzwyczaić. Ewentualnie warto by było zajrzeć w zawieszenie tego akurat egzemplarza. Ale ogólnie, jeśli chodzi o taki rodzinny pakiet, myślę, że klienci szukający czegoś w tym stylu mogliby być zadowoleni. Gdy ten S-Max był nowy, to w tej konfiguracji, czyli z tym silnikiem, z tą skrzynią, w tej linii wyposażeniowej kosztował trzydzieści dwa i pół tysiąca euro. Doliczając inflację na dzisiaj byłoby to czterdzieści jeden koła, a przeliczając na złotówki sto osiemdziesiąt cztery. Prezentowany egzemplarz jest wyceniony w tym momencie na trzydzieści osiem tysięcy, a więc na raptem dwadzieścia procent wartości początkowej. Dajcie znać, co o tym myślicie i czy jest wam smutno, że Ford już nie produkuje tego modelu. Chociaż myślę, że bardziej możecie płakać nad Fiestą. Czekam na wasze komentarze i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!